Ten film jest ostrzeżeniem dla panów. Więc dziewczyny, sorry, ale ten film nie jest dla was. Więc panowie, słuchajcie. Co sądzicie o takim stanowisku gamingowym? Dobra, teraz jak już wszystkie dziewczyny poszły, to lecimy z ciekawostką. Słuchajcie. Starsi chłopcy, którzy są tutaj, to wiedzą, o co chodzi. W sumie ci młodsi może też. Takie coś, co lubimy robić sobie wieczorem. Sami. I nie mówię tutaj o graniu w gry. Jeżeli ktoś ci mówił, że to jest tylko zdrowie, to posłuchaj szybko tej historii. Wczoraj jeden pięćdziesięciojednolatek podczas robienia tego wieczorem i od zbyt dużej ilości dostał udaru i niestety go z nami nie ma. Wyślij ten film swojemu kumplowi, żeby go ostrzec, żeby nie robił tego za często. W Polsce od nadmiaru robienia tego cztery tysiące osób rocznie trafia do szpitali. Uważaj.